Cześć, witajcie po przerwie i przechodzimy od razu do tematu dzisiejszej lekcji, a tematem dzisiejszej lekcji jest jedna końcówka. I to może będzie dla Was zaskakujące, ale ta końcówka wzbudza w nauczycielach przede wszystkim bardzo wiele emocji. I to jest ta końcówka. Nie będę jej teraz wymawiać, chociaż właśnie o wymowie będę mówić. Powiem Wam o wymowie tej końcówki, a więc skupimy się na tej literze w wyrazach, na tej literze, która jeśli ona występuje na końcu wyrazu. Więc ta końcówka. Nie będę mówić o tej literze, tym dźwięku pojawiającym się w środku wyrazu, bo tam będą zachodzić inne mechanizmy fonetyczne. Także to jest nasza bohaterka dzisiejszej lekcji. Skąd w ogóle problem? Dlaczego ta końcówka jest dla Was, bo jest trudna? Według mnie problemem jest właśnie wymowa tej końcówki i to, jak większość Polaków tę końcówkę wymawia. I teraz możecie zatrzymać nagranie, cofnąć i zobaczyć, jak ja wymawiam właśnie tę końcówkę. Porównajcie sobie zapis z tym, jak ja tę końcówkę wymawiam. Nie tylko ja, ale większość Polaków takie coś na końcu wyrazu wymawia jak zwykłe e. I jest to naturalna i jest to poprawna wymowa. I teraz mały taki jeszcze wykład, powiedzmy, na temat różnych sposobów wymawiania tej końcówki. Musicie wiedzieć, że to, co teraz powiem, to nie jest moja prywatna, subiektywna opinia. To jest stanowisko językoznawców, językoznawczyń, profesorek, profesorów. Także to nie jest coś, co ja wymyśliłam i to nie jest moja subiektywna opinia. Jeżeli macie inne zdanie na ten temat, to odsyłam Was do językoznawców, językoznawczyń, do profesorów i do profesorek, do osób o większej wiedzy i o większym doświadczeniu niż ja. I stanowisko językoznawców, językoznawczyń jest takie, że tę końcówkę właśnie większość Polaków wymawia jak zwykłe e, czyli bez nosowości. Jest to poprawne i jest to, to jest najważniejsze słowo, naturalne. Jest to naturalna wymowa. Nic nie stoi na przeszkodzie, aby tę końcówkę wymówić z lekką nosowością, delikatnie. Ja na przykład niespecjalnie potrafię tę lekką nosowość wymówić, więc wydaje mi się, że zawsze albo prawie zawsze wymawiam ją bez nosowości. Jeżeli chcecie, umiecie, zależy Wam na tym, możecie wymówić tę końcówkę z lekką nosowością. Natomiast taka pełna nosowość jest niewskazana. Taka pełna nosowość, czyli gdy mówicie na przykład idę na kawę, jest nienaturalna, jest hiperpoprawna, a to, co hiperpoprawne, tak naprawdę nie jest poprawne i nie jest naturalne. To tak jakbyście chcieli przedobrzyć, a za dużo dobrego dobre nie jest. Więc takie jest, z tego co ja wyczytałam, z tego co ja wiem, takie jest obecne stanowisko językoznawczyń i językoznawców, czyli wymowa E jest jak najbardziej poprawna i naturalna. Można wymawiać to z lekką nosowością, nie zaleca się wymawiania tego z pełną nosowością. I tutaj oczywiście wybór należy do Was. I też musicie mieć świadomość, że różni nauczyciele będą promować tutaj różną wymowę. Więc wyjaśniwszy sobie to, możemy przejść do kolejnej ważnej rzeczy związanej właśnie z tą końcówką. Ponieważ większość Polaków tę końcówkę wymawia jak e, to większość z Was, a więc osoby, które uczą się języka polskiego samodzielnie i najczęściej ze słuchu, nie wie, gdzie powinien być ogonek, a gdzie nie. Więc skoro to Polacy wymawiają tak, to potem z jednej strony wiecie, że ten ogonek gdzieś powinien być, ale z drugiej, no właśnie, gdzie? W tym wyrazie jest, a w tym nie ma. W tym jest, w tym nie ma. I tutaj obserwuję problem wśród moich uczniów. Więc skoro nie słyszymy tego ogonka u Polaków, a widzimy, to rozwiązanie jest takie, żeby nauczyć się zapamiętać czy znać te sytuacje, czy te formy wyrazów, w których ogonek będzie. I pokażę Wam właśnie te sytuacje. Nie ma ich wielu. Pierwsza to oczywiście czasownik. Idę, robię, mówię, piję i tak dalej. Pamiętajcie, że to nie jest jedyna końcówka czasownika, bo mamy też czasowniki z końcówką my. Gram, mam, nazywam się, ale te czasowniki, które mają właśnie to na końcu, wymawiamy e, a zapisujemy z ogonkiem. I nie zapominajcie o tym ogonku. Brak ogonka tutaj to będzie błąd ortograficzny albo gramatyczny. Następnie mamy rzeczowniki rodzaju żeńskiego w bierniku. Kawę, koleżankę, książkę, wodę, butelkę i tak dalej. I też nie zapominajcie o ogonku. Następnie mamy rodzaj nijaki, imię, ramię i jeszcze kilka innych. Następnie mamy zaimek zwrotny się, zaimek cię, lubię cię, znam cię, zapraszam cię i jeszcze zaimek tę, który jest drugą poprawną formą, bo na przykład możemy powiedzieć, czytałam tę książkę albo czytałam tą książkę. Ale tutaj czy tę książkę, czy tą książkę to jest już też inny temat, inny problem. Więc Pamiętajcie o tym, żeby raczej nie wymawiać tej końcówki tak z pełną nosowością, bo nie jest to naturalne. Możecie ją jak najbardziej wymawiać po prostu jak e. I tutaj ja bym wymówiła te wyrazy w taki sposób. Idę, kawę, imię, się, cię, te. Chociaż tutaj możliwe, że tę małą nosowość bym wymówiła tę. Jakby to brzmiało z pełną nosowością? Idę, kawę, imię, się, cię, tę. Muszę włożyć tutaj więcej wysiłku, bo na co dzień tak nie mówię. I jeszcze jedna ważna rzecz. Czasami obecność ogonka albo brak ogonka właśnie zmienia nam formę gramatyczną. I to będzie na przykład czasowniki ować, nie tylko, ale na przykład czasownik studiuje. I jeśli ja nie wymawiam tego ogonka, nie wymawiam nosowości, no to skąd wiem, czy to ja studiuję, czy to ona studiuje? No właśnie. Podobnie, jeżeli powiem, że zrozumiałam tę lekcję, no to tutaj mamy liczbę mnogą, tu mamy liczbę pojedynczą, no to skąd odbiorca wie, o co chodzi? Nie martwcie się, język to jest taki inteligentny system, że nie pozwoliłby nam tutaj na wieloznaczność czy niejednoznaczność. Od tego jest kontekst. I wierzcie mi, że nie zdarzyło mi się, żeby ktoś nie zrozumiał z kontekstu tego, czy to ja studiuję, czy ktoś studiuje, tego, czy to były lekcje dwie, czy to była jedna lekcja, bo kontekst, sytuacja ułatwia nam zrozumienie i wiemy, o co chodzi. Także to na dzisiaj wszystko. Kontrowersyjny temat <laughs> końcówki -ę, wymawianej jak e na końcu wyrazu. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnej lekcji. Na razie, cześć!